Witam, drogi widzu z YouTube'a. Z czego by może się innego spodziewać, jeżeli film wlatuje tak późno, to raczej po prostu przez cały dzień troszeczkę inne rzeczy się robiło, z czego oczywiście odcinki wlecą, ale nie dzisiaj, bo się po prostu tego najzwyczajniej nie zdąży i musi być dograny tak zwany zapychacz. Ale po prostu pokażę wam tego wieczoru, tej nocki, rzecz z Discorda, na którego oczywiście serdecznie zapraszam, który jest podany w opisie i jest podawany na streamie, też oczywiście na streamka zapraszam. Na Discordzie podawałem w ogłoszeniach taki kalendarz do po prostu streama tego przedłużonego, co kiedy się dzieje, w miarę zapisuję. Tutaj niektóre rzeczy się nie wydarzyły, o których wam opowiem. Dlaczego też się nie wydarzyły i tak dalej. Więc tak, tutaj początek streama nadal trzeba zapisać. Troszeczkę sobie muszę przypomnieć, nie, już zapisów streama niektórych nie mam, ale z pierwszych dni tam w miarę też popatrzę na daty, kiedy co się działo, bo tam w miarę z telefonie coś tam zapisane i tak dalej, i tak dalej. Od środy trzeciego zacząłem to robić, znaczy piątego, <laughs> trzeci ten miesiąc. Piątego zacząłem robić właśnie ten kalendarz. Ban na TikToku i unban od razu, dodanie pompek za punkty. Właśnie za punkty na Twitchu można odbierać sobie pompeczki. Też jakieś dodatkowe rzeczy tu są białym napisem, które teraz nie są <laughs> widoczne. Te rzeczy, muszę dodać na nie ramkę. Ale tak, tutaj Whitecraft i sushi był robiony, sushi było robione, przez następne dni je jadłem i Whitecraft, taki serwerek survivalowy, wystartował. Też o 18 wystartował w VPC, na którym pograłem 2 dni i potem od poniedziałku czy wtorku już grałem na innym serwerze, na którym teraz od czasu do czasu wbijam, na Mystic Games, na takim serwerze gram. I też tam jest kodzik do odebrania, więcej info na streamkach podaję. Tutaj rzeczy z tego tygodnia od poniedziałku do piątku zostały przerzucone na ten tydzień, który trwał teraz, ponieważ w piątek to nie jest dopisane i tu był dzień głosem narratora. Tym narratorem troszeczkę gadałem, troszeczkę też przez ostatnie dni tak momentami gadam, ale no dzień głosem narratora finalnie nie wyszedł i też rzeczy były przerzucane, ponieważ w piątek była zmieniana karta, co widzieliście też na YouTubie, była wtedy zmieniana karta w piątek. No i dlatego rzeczy od poniedziałku do piątku przerzucałem na ten tydzień, ponieważ było w miarę wolno miejsca, nie było nic zaplanowane, a po prostu w miarę wszystko lepiej chodzi i tak dalej. 20H4 grania, finalnie z tego wyszło, że 22 godziny grałem i po prostu mając alergię i tak dalej, krople muszę kupić, bo oczy po prostu nie dają rady aż tyle przesiadywać na co dzień, dodatkowo jeszcze danego dnia aż tak przemęczać ich nie można, tak? No muszę krople kupić, jeżeli chcę tak dłużej przesiadywać. Tak samo we wtorek i środę nie było 48K, ale było za to Minecraft Hardcore, z czego też jest film na YouTube.
I tutaj nie pamiętam, jakieś luźniejsze gry były, Valorant sporo i tak dalej. W czwartek 16H Fortnite, to był plan na TikToka, żeby TikTok był. Właśnie, na TikToku dostałem unbana i czekam po prostu na weryfikację, żeby mi zweryfikowali wszystkie informacje i żebym na OBS-ie normalnie mógł po prostu odpalać cały czas. Więc te 16H finalnie wyszło troszeczkę mniej. <laughs> No takie chujowe troszeczkę podsumowanie to jest, bo tutaj tego nie ma, tutaj tego nie ma, ale i tak czy siak następny miesiąc, bo i tak czy siak co najmniej do następnego miesiąca siedzę, no to w miarę sporo się tam będzie działo i mam nadzieję, że to się uda dowieść. Piątek Zero to Hero Albion, no to tam pierwsza próba była, trochę pokralim i będzie kontynuowane, bo się nie udało po prostu. W sobotę, dzisiaj MC League był grany i też jutro. Mniej więcej już wam mogę powiedzieć, że jakieś tam miejsce się udaje zajmować, ale raczej nie jakieś na topce, tak? Nie, tam raczej tam w top 5 nie będę, ale gdzieś tam może się uda zakręcić w top 10, top 15 z tam 40 graczy. Myślę, że to w miarę fajnie będzie, ponieważ to jest na serwerach, na których jest spory ping i też serwerach, na których niektórzy gracze już grają i grają i po prostu lepiej znają na przykład mapy na trybach i tak dalej, i tak dalej, nie? No to wiadomo. Ale mniej więcej fajnie, fajnie się udało przysiedzieć i myślę, że najgorzej to nie wygląda z mojej strony. No i właśnie jutro też będzie to grane. No i od poniedziałku do piątku TFT będzie nadupcane. Sobota to jest dzień, na który nic nie mogę zaplanować, po prostu to jest dzień zaklepany już o wiele, wiele wcześniej. No ale od poniedziałku do piątku będzie TFT, od rana do wieczora. Między tymi grami może jakąś godzinną, półtorej godziny przerwę na jakiegoś Amonga się złapie, ale tak to od rana do wieczora, ponieważ w poniedziałek 31 kończy się sezon w TFT, a w TFT nadal mam Emeralda. Co to oznacza? A chciałem wbić diamenta, więc chyba by diament był po Emeraldzie. Po prostu rangę nad Emeraldem chciałem dobić. Więc po prostu przez te 5 dni będę tryhardował, będę patrzył, co ludzie grają stopki, jaka jest meta, jakie buildy się najlepiej sprawdzają. Będę grał, po prostu starał się grać jak najlepiej, jak najbardziej przytryhardować, jak przy samym starcie. Sam start tego setu, który był teraz, no wyglądał fajnie, ale mogłem go zagrać po prostu zwyczajnie lepiej i może teraz bym nie musiał tego tak robić, nie? No, na ostatnią chwilę, więc jeżeli do piątku się nie uda, jedynie zostanie niedziela i poniedziałek, ale tam już raczej aż tyle przesiadywać nie będę. No i następny miesiąc będzie właśnie rozpisywany. Więc ja serdecznie dziękuję wam za oglądanie. No i oczywiście pozdrawiam <laughs> wszystkie osoby, które na streamie na Twitchu aktualnie siedzą i oglądają, jak to w trakcie tego nagrywam, bo to będzie robione ze skrótu z Twitcha, a nie osobno nagrywane, ponieważ nadal mam zepsute jakieś ustawienia w OBS-ie i nie mam tego wszystkiego ustawionego. Mam nadzieję, że częściej się będziemy słyszeć na YouTubie. Mam taki zamiar, żeby to też częściej było odpalane.
Ale też przy okazji właśnie jak TikTok mi tylko zweryfikuje, no to na TikToku też głównie będzie lecieć, bo wiem, że sporo osób też z TikToka właśnie przychodzi. Też między innymi dzisiaj wylądował odcinek, jeszcze tak na zakończenie, bo sobie przypomniałem, u Jacoba, od którego dość sporo też osób przyszło, za że jest miłe. Nie dość, że <laughs> przedłuży mi troszeczkę streamka donatem, który mi wtedy dał, co też jest na odcinku, no to troszeczkę osób od niego wpadło do mnie, więc jest mi miło. No, dziękuję wam za oglądanie. Nie wiem, jaką miniaturkę do tego filmu dam, pewnie coś wykombinuję. Trzymajcie się.